Witajcie, moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej i witam Was w zupełnie nowej serii, gdzie omawiam różnych ekspertów, różnych guru, pokazuję, co się od nich nauczyłem, co według mnie było dobre, a co było słabe. I dzisiaj będę omawiał takiego gościa jak John Reese. Prawdopodobnie większość z Was nie słyszała nigdy o tej osobie, ponieważ nie ma żadnych mediów społecznościowych, tak naprawdę nie można kupić żadnego jego kursu już, ale jest to gość, który jest znany praktycznie każdemu guru. Jest to znowu guru od guru, podobnie jak Dan Kennedy, którego ostatnio omawiałem, a nie wiem, czy ten gość nawet nie jest jeszcze lepszy. Więc dzisiaj pokażę Wam, czego się od niego nauczyłem. Przede wszystkim trzeba go przedstawić, bo skoro większość osób go nie zna i nie może sobie o nim poczytać, to powiem Wam, co ja o nim wiem. Jest to gość, który dla internetowego marketingu jest jak Bannister, czyli jest to człowiek, który złamał milę, tak? I jak to zrobił? I widzisz, było kiedyś sobie takie seminarium, na którym był Jeff Walker, który jest twórcą Product Launch Formula, bardzo znana osoba w amerykańskim marketingu. I pojawił się tam John Reese. I John Reese był na tym seminarium i powiedział, że będzie pierwszym gościem, który zarobi 1 mln dolarów w ciągu jednego dnia. I wszyscy oczywiście uważali, że jest to niemożliwe. W tamtym czasie ludzie robili po 300, 400 tysięcy dolców, ale nikt nawet nie myślał, żeby zbliżyć się do miliona, ale John był bardzo ambitny i sprzedał swój traffic system, czyli informację o tym, jak kupuje ruch w internecie, za 1 mln dolarów w ciągu jednego dnia. Tyle zarobił na tak zwanym product launchu, zarobił oczywiście znacznie więcej, ale jest to gość, który złamał jedną milę i pokazał, że jest to w ogóle możliwe, co jest absolutnie niesamowite, tak? Dzisiaj już słyszymy o takich kampaniach, ale wtedy nikt o tym nawet nie wiedział, nie słyszał, nawet nikt się do tego nie zbliżał, a John Reese po prostu złamał tą milę, tak? Pokazał, że jest to możliwe i jest pierwszym gościem, któremu się to udało. Oczywiście potem pojawiały się osoby, które też to zrobiły, ale on był tym pierwszym gościem. Jeżeli myślisz sobie o Johnie Reesie, to powiem tak. Wyobraź sobie gościa, który ma dom w Kalifornii, ogromną rezydencję, ma Lamborghini, kolekcję najdroższych zegarków i ubrań. Tego John dorobił się w internetowym marketingu, potem to wszystko sprzedał, ale do tego jeszcze wrócę. Kim jest jeszcze John? Jeżeli widzisz strony squeeze page w internecie, czyli takie strony, które mówią Ci, hej, jeżeli chcesz otrzymać coś za darmo, na przykład chcesz otrzymać jakiś darmowy raport albo bezpłatne wideo, to podaj mi maila, to właśnie John Reese to wymyślił. John Reese był pierwszą osobą, która wpadła na to, żeby stworzyć strony squeeze page i zaczął nową erę w marketingu internetowym. Było to jakieś 25 albo 30 lat temu, więc kiedy on to robił, nikt nawet w Polsce nie wiedział, że coś takiego istnieje, nawet w Stanach tego nie wiedzieli. Potem naśladowcą tego był gość zwany Eben Pagan, który właśnie założył WR Dating, ale pierwszą osobą, która wymyśliła tego squeeze page'a, właśnie był John Reese, więc jak mówię Wam, że to jest guru od guru, to faktycznie jest to guru od guru.
I teraz tak, co jeszcze? John Reese pokazał, że na AdSense'ach można zarobić 1 mln dolarów w ciągu jednego roku. Zaczął od zera ze swoim zespołem, zaczął budować różnego rodzaju blogi i pozycjonować te blogi i pokazał, że po roku zarobi ponad 1 mln dolarów na AdSense'ach, co też wywołało w tamtym czasie ogromny szok, ponieważ nikt tego nie zrobił, on znowu był pierwszy. Co jeszcze? John Reese zaczął budować aplikacje i był jednym z pierwszych gości, którzy w ogóle na to wpadli, kiedy powstawały pierwsze iPhony, to on już myślał o budowaniu aplikacji i gier na telefony. Zbudował tak ośmiocyfrowy biznes i to też dało mu wiele milionów dolarów. Następna rzecz, zbudował najszybszy samochód na świecie. John Reese ściga się w wyścigach na 1/8 chyba, czy 1/4 mili, dokładnie nie pamiętam, jak to tam w Stanach wygląda. I zbudował najszybszy samochód, którym wygrał ten wyścig, a potem pomyślał, że będzie budował to seryjnie. No niestety brakło mu kasy gdzieś tam w połowie, ponieważ robił to ze własnej kieszeni, zamiast posiłkować się właśnie kredytem od innych inwestorów. Zrobił to z własnej kieszeni i tutaj popłynął. No niestety ten biznes mu nie wypalił, ale powiedzmy sobie szczerze, John Reese co nie dotknie, to zamienia w złoto. I wrócił do internetowego marketingu, z tego co pamiętam, ze 4 lata temu, pojawił się znowu na Facebooku i zrobił po prostu Traffic Secrets 3.0, ale to już nie było to i po pewnym czasie stwierdził, że on nie chce wracać do internetowego marketingu, że to go bardzo męczy bycie osobą popularną, bycie w mediach społecznościowych, bo jest mega introwertykiem, więc stwierdził, że jednak rezygnuje. Może jeszcze kiedyś wróci, choćbym na to nie liczył, ale na pewno jest to gość, który jest znany w amerykańskim marketingu jako właśnie ten Bannister, który złamał milę w marketingu internetowym. I teraz co się od niego nauczyłem? Przede wszystkim, że im więcej posiadasz rzeczy, tym mniej stajesz się kreatywny i produktywny. I John mówi tak, że jak on zaczynał w marketingu internetowym, to miał gdzieś, nie wiem, jakieś proste biurko, był w jakiejś, nie wiem, kanciapie i siedział i napieprzał ten internetowy marketing, robił różne rzeczy i zarabiał miliony dolarów. Ale oczywiście im stawał się bogatszy, tym więcej kasy miał i więcej kasy wydawał. Kupował sobie Lambo, inne sportowe samochody, bo bardzo je lubiał, domy, rezydencje, helikoptery i tak dalej. I naraz powiedział, hej, budzisz się pewnego dnia, masz cały ten American Dream, o którym zawsze marzyłeś i o którym wszyscy ci mówią, że to jest najważniejsza rzecz na świecie, a ty stajesz się zmęczony, wolny, ponieważ nie masz już tego pokładu kreatywności, tak? To tak jak w tym filmie Rocky, który gdy mówi, że trener mu mówi, że brakuje mu tego oka tygrysa i to właśnie zrozumiał John Reese. Co w takim razie zrobił? John Reese, jak to John Reese, zaczął eksperymentować, więc sprzedał wszystko, co miał, spakował cały swój majątek do jednego plecaka i po raz pierwszy opuścił Stany Zjednoczone. Tego nigdy do tej pory nie robił i podróżował po Europie i był nawet w Polsce. Mówi, że mamy świetnych programistów, których on zaczął też wynajmować. Z tego co pamiętam, to był w Krakowie przez jakiś okres czasu. I po prostu zaczął podróżować po świecie i mówił, że znowu odkrył swoją kreatywność, znowu był tak kreatywny jak na samym początku drogi. Oczywiście powiedział, że To nie jest tak, że pozbył się wszystkich swoich pieniędzy, ponieważ wszystko skieszował, co miał i dał to na swoje konta, a potem zaczął podróżować i znowu zaczął się rozwijać, był znowu kreatywny. I dało mu to mega doświadczenie, a po pewnym czasie stwierdził, że nie będzie żył jak mnich i zaczął znowu kupować sobie i osiedlać się w jakichś tam miejscach, ale to już nie było to, co kiedyś, więc po prostu powiedział, że im więcej rzeczy posiadasz, tym stajesz się mniej kreatywny, mniej produktywny. Wczoraj gadałem na ten temat z Danielem Siwcem i on powiedział dokładnie to jest to samo, nie? Że jeżeli zaczynasz mieć coraz więcej samochodów, domów, mieszkań i tak dalej, to w pewnym momencie okej, to wszystko pochłania Twoją energię, bo nawet jeżeli to, nie wiem, stoi w garażu, to ktoś to musi obsługiwać, trzeba za to płacić, wiesz, że musisz jechać do mechanika, wymieniać opony i tak dalej, więc to wszystko oczywiście wymaga mega energii. I tutaj właśnie John Reese jest dokładnie tego samego zdania. Następna rzecz to jest taka, że jeżeli chcesz być najlepszy w internetowym marketingu, obserwuj ludzi i obserwuj tych ludzi, którzy często się reklamują i obserwuj reklamy, które bardzo długo się wyświetlają. To daje Ci informację, jaki produkt się sprzedaje oraz jakie reklamy stają się najbardziej skuteczne w internecie. I spróbuj zrobić coś bardzo podobnego na podstawie swoich obserwacji, a John mówi Ci, że w ten sposób osiągniesz prawdopodobnie ogromny sukces. Następna rzecz, z której jest znany John Reese, to jest właśnie to, że jest mistrzem w pozyskiwaniu ruchu. Nie powiedziałem Wam o jednej rzeczy, że on w Traffic Secret, w tym swoim programie, gdzie nauczał, jak kupować ruch, jak robić SEO, pokazywał, że jego biznes polegał na tym, że wchodził do 50-100 różnych nisz w marketingu na przykład, w, nie wiem, rozwoju, relacjach i tak dalej i stawiał tam blogi, strony i sprzedawał e-booki. I to, co spowodowało, że stał się bardzo bogaty, to to, że potrafił dostarczyć tony ruchu do sprzedaży właśnie tych swoich e-booków. I to spowodowało, że stał się bogaty. Swoją drogą, jeżeli chciałbyś nauczyć się pisać dochodowe książki, dochodowe e-booki, link masz pod tym nagraniu, zapraszam Cię do mojego nowego kursu. To jest kurs, który powstał w zeszłym roku, ale w tym roku, właśnie w zeszłym tygodniu zrobiłem jego update i jest nowy, bardziej udoskonalony, więc jeżeli oczywiście potrzebujesz takiej wiedzy, to kliknij link pod tym nagraniem. W każdym razie John Reese sprzedawał e-booki i robił to w taki sposób, że właśnie miał jakiegoś bloga, jakąś stronę i sprowadzał tam mnóstwo ruchu. Czy to było z Google Ads, czy właśnie za pomocą SEO albo innych metod. No, w późniejszym czasie używał również Facebooka. Co jeszcze? On powiedział jedną ciekawą rzecz, że jeżeli jesteś w stanie zarobić dolara na czymś do przodu, to możesz to potem skalować i zarobić 100 tysięcy dolarów. Więc powiedział, że jeżeli uda Ci się znaleźć jakikolwiek system, który pozwoli Ci generować dochód w internecie, to potem to jest tylko kwestia tego, żeby to skalować. Jeżeli uda Ci się zarabiać pierwsze pieniądze, nawet niewielkie w internecie, to jest 95% szansy, że zaczniesz zarabiać dużo większe pieniądze. Więc to też jest na pewno bardzo ważna uwaga i mogę z własnego doświadczenia powiedzieć, że jeżeli faktycznie znajdziesz jakiś system, który działa, to potem jest to znacznie prostsze. Następna rzecz, lemoniada system. On powiedział coś takiego. Załóżmy, że wyprodukowanie, nie wiem, takiej butelki lemoniady kosztuje 3 dolary.
I jesteś w stanie rozlać 10 kubków, które sprzedasz po dolarze, więc masz przychodu 10 dolarów, musisz odliczyć 3 dolary kosztów, więc jesteś 7 dolarów do przodu. I on mówi, że dokładnie tak samo jest w internetowym marketingu. W internetowym marketingu możesz wszystko policzyć, wszystko prześledzić i zobaczyć, co działa, co nie działa, na czym zarabiasz i na czym nie zarabiasz. I teraz cała sztuka polega na tym, żeby odkryć to, na czym zarabiasz i robić to w kółko, robić to coraz lepiej, żeby zarabiać jeszcze więcej. Ja też to mówiłem tutaj na tym kanale, ale mało osób to jest w stanie zrozumieć i przyswoić, więc mam nadzieję, że przykład Johna Wam to trochę jeszcze lepiej uświadomi. Kolejna rzecz to jest utrzymywanie koncentracji. Widzisz, ja mówiłem, na czym John Reese zarobił mnóstwo pieniędzy, czyli na przykład na e-booka, potem na AdSense'a, potem na robieniu jakiegoś oprogramowania również, na po prostu, nie wiem, chciał na samochodach zarabiać, na aplikacjach, ale on mówił zawsze, że musisz utrzymać koncentrację, że jeżeli robisz jakąś firmę, to rób najpierw tylko i wyłącznie tą firmę, potem ewentualnie zamknij ją, sprzedaj i zacznij robić coś innego. I tak właśnie postępował John Reese. Z tym, że ludzie robią dokładnie odwrotnie. Ludzie zakładają, hej, jeżeli ja jestem w branży, powiedzmy, nie wiem, fitness, mam tam e-booka, jestem trenerem fitness, to teraz będę zajmował się nieruchomościami, bo jak będę miał dwa biznesy, to będę miał dywersyfikację i będę jeszcze bogatszy. I nawet zobaczmy sobie teraz na YouTubie są, nie wiem, ludzie, którzy zajmowali się fitnessem, a teraz przechodzą, nie wiem, w jakieś branże motywacyjne, samorozwojowe czy branże związane z nieruchomościami. Tymczasem dużo większe dochody by mieli, gdyby w 100% się skupili na tej branży fitness i potrafili to skalować. No niestety tutaj widzę u wielu youtuberów brak możliwości, umiejętności skalowania. Jeżeli by się tego nauczyli, to by byli dużo bogatsi. W każdym razie John mówi o tym, że ludzie taką naturalną tendencję mają do tego, żeby się rozdrabniać i robić 10 biznesów naraz. Tymczasem jeżeli całą swoją energię skupisz na jednym biznesie, na jednym systemie, który działa, to będziesz miał 100 razy lepsze wyniki i pod tym się mogę podpisać. Następna rzecz. Rób więcej niż od Ciebie oczekują. Jego ojciec, który niestety zmarł jakiś czas temu, który był dla niego mega autorytetem i też był przedsiębiorcą, powtarzał mu, że musi robić więcej niż inni od niego oczekują. Niech robi 5-10% więcej, nie? Mi tak samo mówiła moja mama, czyli jeżeli powiedzmy, nie wiem, zadanie na piątkę to było to i to, to mama mi mówiła zawsze zrób zadanie na szóstkę, ale mama to jest niepotrzebne, pani nie kazała, zrób to, nie? I to powodowało u mnie taki rozrost ambicji, że mi się chciało, że robiłem coś, czego inni nie robili i nauczyciele to doceniali. I tak samo jest w biznesie. John robił zawsze 10% więcej niż oczekują od niego inni, czyli na przykład dawał większą wartość, robił lepszy marketing o 10% i tak dalej, i tak dalej, co automatycznie powodowało, że stawał się najlepszy w tym, co robił. I zobacz sobie na moje wyzwanie 21 dni, link też masz pod tym nagraniem.
Tam masz kurs, bardzo tani zresztą, tam 47 zł i wartość tego kursu, jak ja powiedziałem, że to jest 1000 zł, to ludzie mówili mi, że to jest takie zawyżone, tak? A potem kupowali i mówili, że to jest warte nawet 3-4 razy tyle. Więc dałem po prostu więcej niż ludzie oczekują, automatycznie budując sobie zaufanie, dostając w ten sposób setki pozytywnych opinii, rekomendacji i to powoduje, że potem łatwiej mi sprzedać kolejne produkty. Niestety wielu ludzi robi coś takiego, że tylko chce sprzedać produkt, a nie docenia tego, nie daje odpowiedniej wartości klientom, przez co no ci klienci nie są zadowoleni i potem nie wracają. I to naprawdę bardzo pomaga, czyli rób więcej niż oni od Ciebie oczekują. Kolejna bardzo fajna metoda, bardzo fajny tip, z którego jeszcze nie korzystałem, ale według mnie muszę skorzystać, to jest zrobienie sobie tak zwanego dnia wolnego, dnia relaksu. On to odkrył chyba od Dina, już nie pamiętam którego, bo ich tam jest kilku w tych internetowym marketingu, ale w każdym razie on powiedział coś takiego, że powiedzmy raz na 2 tygodnie albo raz w tygodniu robisz sobie taki dzień relaksu. Ten dzień musi trwać 9 godzin i zasada jest taka, żeby zjeść posiłek w dwóch różnych restauracjach, czyli na przykład na obiad idziemy do innej restauracji i na kolację pójdziemy też do innej restauracji. Potem musisz mieć dwie różne aktywności w ciągu dnia, czyli na przykład on mówi, idziemy grać w golfa, a wieczorem idziemy do kina, tak? I wieczorem siadasz i zastanawiasz się w tym wszystkim, co cię tak naprawdę cieszyło, starasz się zwrócić uwagę na te małe rzeczy, które dawały ci szczęście. Oczywiście to możesz robić z kimś. Chodzi o to, że jeżeli zrobisz sobie taki relaks day co jakiś czas, to automatycznie będziesz miał znacznie lepszy lifestyle przy stosunkowo niższym koszcie. Nie musisz kupować, nie wiem, super samochodów, jeździć na wycieczki zagraniczne, ale to spowoduje, że odpoczniesz, że będziesz widział sens i motywację w tym, co robisz. No. Na początek w ogóle jak zaczynasz, to nie musisz wydawać jakichś wielkich pieniędzy na to, bo możesz na przykład, nie wiem, wziąć sobie i zjeść obiad jakiś, powiedzmy na kocu gdzieś, nie wiem, nad jakimś jeziorem, które jest blisko ciebie, potem pójdziesz sobie na rowerze wieczorem, zjesz obiad u babci na przykład, tak? Jeżeli jeszcze masz babcię, albo jeżeli oczywiście chcesz. Chodzi o to, żeby zjeść posiłek w dwóch różnych miejscach i zrobić dwie różne aktywności w ciągu całego dnia i taki dzień poświęcić tylko na odpoczynek albo na przykład spędzić go też z drugą osobą. I teraz tak, największy sekret robienia pieniędzy według Johna Reese'a to jest to, żeby zrozumieć rynek naprawdę, zrozumieć, co ludzie chcą, a potem im to dać. I to jest coś, o czym ja tutaj trąbię w ogóle wśród moich klientów od 12 lat, a ludzie i tak tego nie rozumieją, bo wydaje mi się, że jedno to jest coś usłyszeć, a drugie to jest zrozumieć, nie? Czyli to, że coś usłyszysz i wiesz, nie znaczy, że to rozumiesz i tak postępujesz. Im lepiej jesteś w stanie zrozumieć rynek, tym lepiej go zaspokajasz i też więcej pieniędzy do Ciebie płynie. Zobaczmy sobie na takie produkty jak Apple, tak? Powiedzmy, nie wiem, iPhone.
Steve Jobs rozumiał, że ludzie chcą produktów, które będą ładnie, które będą dobrze wyglądały, które będą szybkie, będą działały od razu po włączeniu. I to dawał Steve Jobs, Apple dawało przez wiele lat i daje do dziś, tak? Nie chodziło tylko o to, żeby mieć telefon, który będzie wykonywał połączenia i będzie trzymała długo, długo bateria, tylko ludzie oczekiwali właśnie tego, że to będzie ładnie wyglądało, że będzie to swego rodzaju lifestylem. I to Steve Jobs ludziom zapewniał. I pamiętaj o tym, że to, co ty myślisz i uważasz za to, że jest ważne dla klienta, to niekoniecznie to jest ważne dla klienta. A żeby zrozumieć, co jest ważne dla klienta, to trzeba z nim porozmawiać, ankietować go i lepiej go po prostu poznać. Mam nadzieję, że John Reese bardzo Wam się spodobał. Jest to osoba, którą z pewnością chciałem przedstawić nie dlatego, że zyska ten film na popularności, tylko dlatego, że uważam go naprawdę za wielkiego eksperta. No niestety nie możemy się już od niego uczyć, ale mam nadzieję, że tą wiedzą, którą tutaj się podzieliłem, to już po prostu Wam w jakiś sposób starczy. Ok, jeżeli podoba Ci się ta seria, zasubskrybuj ten kanał. Ja będę na tym kanale mówił o większej ilości ekspertów guru. Zobacz również poprzednie materiały, gdzie mówiłem o różnych ekspertach. Oczywiście proszę Cię o łapkę w górę i o komentarz. No i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam, Adrian Kołodziej.